Cześć, z tej strony Krystian Juve, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym live'ie. Już to wstawiam też tutaj na grupkę, wysyłam linki. Czekamy zawsze trochę, aż się to załaduje, bo ten link też muszę skąd wziąć. A czasami jest tak, że ten link jest od razu, a czasami tego linku od razu nie ma, tylko trzeba troszeczkę zaczekać. Także bywa i tak. No, fajnie też, że dzisiaj troszeczkę szybciej były te zapisy, bo dzięki temu dzisiaj jeszcze otwieramy, bo zapisy były tam od dwunastej chyba, jak dobrze kojarzę. E, tak, od dwunastej. Natomiast gdybyśmy zrobili później, to pewnie by się nie udało, albo byłoby problematyczne bardziej, a tak mamy gotowe, mamy komplecik, także nic, tylko się cieszyć i, i można otwierać. No, troszeczkę osób widzę już wpadło, także też fajnie. Także witam Was wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Sopel Lobez widzę, cześć. Ym, Michał, cześć. Nie, nie, nie było losowania drużyn, no bo dopiero dwudziesta druga trzydzieści zaczynamy, więc dopiero teraz będziemy losować. Ronald sto czterdzieści cztery, cześć. Tu pewnie drugi Michałek zgaduje, cześć. <laughs> Ledwo zdążyłem, ale zdążyłeś, to jest najważniejsze. Słabo cię słychać. Dobra, teraz chyba powinno być lepiej. Ewentualnie można, można u siebie coś tam podgłośnić. Może, może to coś da, ale po prostu odświeżyć. Wiem, że czasami na YouTubie też mogą być błędy, więc, więc czasami można odświeżyć i, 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 i wiem, że jest lepiej wtedy. Lecimy, cześć, cześć, cześć. Witam Was wszystkich. Konrad widzę też jest. Mikołaj chyba też. Dobra, także, także lecimy. Zacznijmy od losowania zresztą przede wszystkim. Już tutaj odpalam ten program. Ja wiem, że czasami, tak jak mówię, też są jakieś tam problemy na YouTubie potrafią być, także czasami warto po prostu odświeżyć i, i, i ten problem rzeczywiście znika, albo zamknąć całkowicie i odpalić jeszcze raz. Zdarza się, tak? I rzeczywiście to się niby wydaje takie, że no nie będzie działało, ale rzeczywiście działa, także Warto spróbować zawsze. Dobra, będziemy chyba osoby losować. Wydaje mi się, że to będzie prostsze. Tutaj też nie mamy, widzę, tych um, numerków. Nie, no, chociaż tu też by się nie kopiowało, ale chyba będzie wygodniej osoby i, i później do tej listy będą kluby iść. Chyba że kluby do osób. To też w sumie teraz myślę. Ale nie ma to większego znaczenia tak naprawdę. Także niech już będzie tak jak jest, że osoby wylosujemy. Dobra. To na razie odkładamy na bok. O, się przewróciło, ale to nic. Zaraz sobie znowu postawimy. E, dobra, także tak, ja już Wam tutaj pokazuję co i jak, jak to wygląda. E, losujemy kośćmi. No dobra, mamy ile? dziewięć. dziewięć razy losujemy. Tutaj mamy tą listę. Widać, widać listę. Trochę jeszcze cofnę. Tutaj jest też ile razy na dole. Także losujemy do dziewięciu razy. No i to są te wasze numerki. Tak będzie wygodniej, bo tu już macie te nowe przypisane numerki. Na grupie tam też macie listę klubów. Jeszcze wam pokażę też tą listę klubów za chwilkę. Jeszcze się mazakiem dziabnąłem. Dobra, nieważne. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tak, tu macie listę klubów. Możecie sobie zobaczyć od jedynki, jak to tam dokładnie wygląda, żeby każdy też się z tym zapoznał. I te dwadzieścia trzy kluby wyglądają tak. Także można sobie spisać swoje kluby. Nie wiem, czy się myślnik zrobił między F a C, ale to mniejsza o to. Mm, tu jest live i tu mamy jeszcze to. No, także tak to wygląda. Dobra, lecimy. Manchester City mówisz, tak? No Manchester City fajnie, numer szesnaście, Paweł. To już wiem, kto się, kto się kryje pod tą nazwą. P S G, no P S G mocne, mocny klub. Żeby jeszcze tylko karty z tego P S G wpadły, to już będzie dobrze. Mm, oby wpadło, no oby wpadło. Zobaczymy, co będzie. <laughs> Najgorszy klub z Londynu, tak? O, zobaczymy, jakie karty będą. Nawet jak gdzieś tam klub się mniej lubi, a ma wpaść jeden na jeden, to i tak nikt nie pogardzi. Jak ktoś pogardzi, to myślę, że ktoś inny przyjmie. W sumie też bym przyjął, jakby ktoś nie chciał. <laughs> No, także lecimy, otwieramy tego boksa, zdejmujemy z folii. E, Topps Deco, mamy Ligę Mistrzów. O, jeszcze to co mówię, mazakiem się udziabałem teraz, bo musiałem jedną rzecz zaznaczyć, ale to chociaż łatwo widzę. Schodzi jeden plus. Nie jest to jakiś na szczęście mocny marker. Dobra. E, mamy tak, mamy Ligę Mistrzów, Ligę Europy, Ligę Konferencji i kobiety. Ligę Mistrzów Kobiet. Niektórzy uważają, że kobiet mogłoby nie być, inni, że fajna sprawa. Kwestia gustu. E, dziesięć kart w paczce, osiem paczek w boksie, czyli osiemdziesiąt kart razem w boksie, trzy numerowane, jeden autograf, w niektórych są dodatkowe autografy, dodatkowe koszulki. Czym dodatkowe? No. Zamienniki, tak? Ojejku, czekajcie, wyjmijmy to. Ojej, oj. Niestety tekturki na dnie. Jedne tekturki są na dnie, drugie chyba na górze gdzieś widziałem. Ale to tak wiecie, pewnie jakim się wrzuci, chociaż większość jest rzeczywiście gdzieś tam na dnie. Tak to wygląda, box dosyć ładny. Ale wiecie co, mi ten box przypomina taki, jakby to powiedzieć, metalowy, wiecie, jakby z metalu takie pręty wycięli i zrobili z tego deko. No, także tak to wygląda. Zobaczymy, jakie szczęście miałem wybierając akurat tego boksa. Dobra, lecimy. Zabieram boksa na bok i otwieramy paczuszki. Widzicie, paczki tak wyglądają. Zobaczymy, co tu będzie. Czy będzie coś ciekawego? Mam nadzieję, że tak. Dobra, po cztery. Lecimy z tej strony. Paczki dosyć grube. Także to jak najbardziej akurat na plus. No bo też dużo kart, dziesięć kart w paczce, także nie ma się co dziwić. Paczki z tyłu wyglądają tak, niczym się w zasadzie nie wyróżniają. Z przodu ten napis deko, paczki ładnie świecące. Czekajcie, jeszcze zobaczymy komentarze. Yy, Przeładowanie nie pomaga, słabo słychać, ledwo co słychać. U mnie słychać mam na czterdzieści procent. Karla z autosem będę zadowolony. W ogóle Karl z autosem jeden na jeden już wpadł, taka ciekawostka. Także dosyć szybko, ale dalej inne są do zdobycia. Yy, nie załapałem się, ale powodzenia wszystkim. Możliwe, że jeszcze jeden deko zrobimy, także nie traćcie głowy. Jest szansa. <laughs> Byle nie kobity, no coś w tym jest, coś w tym jest, dużo ludzi nie lubi. No, Sebastian wpadł gościnnie, także witam. Gdzie lista po losowaniu, bo nie widzę. Lista po losowaniu była pokazana przed chwilą, ale czekajcie, ja wam listę wrzucę na Facebooka, bo ci co nie widzieli, to proszę bardzo. W sensie wiem, że nie jest ponumerowana, bo to mi kurczę nie ponumerowało.
Ale to sobie najwyżej no ktoś albo skopiuje do Worda i sobie ponumeruje, albo policzy ręcznie, tak, ale wkleiłem tam, no wkleiłem tam. Bo teraz nie mam jak tego numerować, a, a za dużo czasu by mi to zajęło, a nie chcę tutaj, wiecie, tracić też czasu, więc ojejku, ale to skleili. Więc e, wkleiłem wam po prostu taką listę. Później to tak, jeszcze tam do, podopisuję nazwiska do klubów, także wszystko będzie wiadomo, ale na razie mówię tak na szybko, żeby, żeby po prostu było. City jeden na jeden mówisz. No fajnie by było, zobaczymy. Ostatnio Chelsea było jeden na jeden. Ale karty naprawdę bardzo ładne, muszę wam przyznać. Uuu, będzie coś numerowanego. Gakpo! Do dwudziestu pięciu autograf. No pięknie, Liverpool. Ładna karta, no udany boks można już powiedzieć, bo Gakpo na pewno jeden z takich lepszych. Dodatkowo Liverpool, autograf, ale w ogóle pierwsza paczka jeszcze gdzieś ze środka boksa wyjęta, od razu autograf, ja to mam szczęście do tego. <laughs> Dobra, Liverpool. Kto ma Liverpool? Piętnastka. Kto ma piętnastkę? Damian, no proszę, także gratulacje dla Damiana. No fajny autosik, to prawda, jeszcze do dwudziestu pięciu to już w ogóle fajowe. Tak wygląda to z tyłu. Uuu, i jeszcze Ronaldo, te karty też są dosyć fajne. Pierwszy raz coś takiego dają. Takie artystyczne. Fajne, mi się podobają. Niektórym nie, mi tak. Możecie pisać, co wy sądzicie o tych kartach, ale kody Gakpo ładnie, ładnie, naprawdę ładnie. E, tylko pozazdrościć. Ciekawe, kto by wziął Liverpool, jakby było do wyboru. Ale tutaj nie ma się co nad tym zastanawiać, bo dzisiaj losowanko, także no, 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 zobaczymy. Tam pamiętam, że jeden z pierwszych właśnie brał Damian. Tam nie wiem, drugi chyba, czy, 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 czy trzeci, jakoś tak. Rzeczywiście jedna z pierwszych osób na pewno. Tam numerki, pamiętam, dwa i dziesięć wybrane. No i rzeczywiście nie, nie, nie zobaczymy teraz, który to był, czy dwa, czy dziesięć, bo, bo tam nowe numery nam totalnie przydzieliło, ale okazało się, że były szczęśliwe. Także widzicie, czasami warto się zdać na mnie, żebym ja wam wpisał, bo też czasami to przynosi szczęście, a czasami warto gdzieś tam mm, samemu sobie, widzicie, wybrać, jak ktoś ma przeczucie i oddaje. Gakpo jeden na jeden już wpadł, no to widzicie. Tak czasami bywa, że już wpada, ale do dwudziestu pięciu też fajna, nie ma co narzekać. E, moim zdaniem karta fajna, a trzeba z dołu te paczki zaotwierać, bo z góry to są po prostu nie do otwarcia. Albo ten boks taki zaklejony po prostu przyszedł, aż zgrzany zbytnio. E, myślałem, że numerowana czerwona, mówię do pięciu, tam Valverde, tutaj Seedorf, ale mam Bayern Monachium, dwie kobiety. Nie, przepraszam, kobieta i Kimmich. Jest już z Kimmicha kobietę zrobiłem. <laughs> Do pięciu chyba będzie, czyli wykrakałem tą do pięciu kartę.
Tylko kto to jest? Chelsea chyba. Nie, do dwudziestu pięciu, jednak pomarańczowa, no proszę, Hato. W ogóle nie wiem, jak ja to robię, że biorę paczki ze środka boksa. Same najlepsze karty lecą na start. Pierwsze w życiu auto. No to się cieszę, cieszę się tym bardziej. No, gratki, tak, gratki. To prawda, ale cieszę się. Cieszę się, że pierwsze auto, jeszcze cieszę się, że u mnie to zawsze też jest takie budujące. Widzicie, najbardziej szczęśliwa grupa, tak? <laughs> Chelsea. Chelsea zawsze wpada. Z tego Chelsea widzę też po prostu nie ma boksa, żeby nie wpadło teraz. Teraz tak leci, że to jest szok. Nie u wszystkich, ale u mnie widzę Chelsea leci. I to dobrzy zawodnicy. Hato też dobry. Może nie jakiś taki, wiecie, jak niektórzy jak Evasto, ale Hato też dobry. Chelsea, numer osiem. Kto ma numer osiem? Konrad, proszę bardzo. Konrad ma szczęście do tych kart z Chelsea. No, także tutaj dla Konrada też gratuluję. I Jami Jamal, no proszę, dwa Jamile, dwa Jamile Jamale. Kto by się spodziewał, że tak jedna po drugiej wpadnie. Ładnie, w ogóle fajny boksik, bo już dwie karty do dwudziestu pięciu nam wpadły. Yy, Ngulu i Dołe oraz Tach. Tach ostatnio do pięciu z autografem wpadł, także też fajnie. Ale tu Konrad ma straszne szczęście ostatnio do, do Chelsea. Chelsea go coś rzeczywiście lubi. Co prawda jeden na jeden tam wtedy, nie akurat dla Konrada, ale pamiętam Summer Signings. Wszystkie karty z każdego boksa musiało wpadać Chelsea. Trzy otwieraliśmy, trzy dla Konrada z Chelsea. Tam net case hit, jakiś tam y, numerowana też nisko chyba do pięciu, jak się nie mylę. Teraz tutaj znowu los wybrał sam za niego i zobaczcie, jakie piękne karty. No gratulacje, gratulacje tutaj dla obu chłopaków i dla Damiana, i dla Konrada, bo karty do dwudziestu pięciu, no to już jest gratka, to już naprawdę jest fajna gratka i tu można się cieszyć. Druga paczka iks dwa. A co znaczy druga paczka iks dwa? W sensie, że druga paczka i drugi hit chyba, tak? No, no to tak, tak jakoś wychodzi rzeczywiście. <laughs> Takie szczęście, że wziąłem gdzieś, mówię, ze środka boksa i same hity. Liczyłem, że, że ze środka boksa <laughs> nie będzie tych hitów. A, że dwie karty, no to też fajnie. Też fajnie, że dwie karty wpadły, bo ładne rzeczywiście karty są, fajna sprawa. Tu Sebastian, no następnym razem też się uda, nie? Wziąć udział, bo, bo te boksy jeszcze będą. I proszę bardzo, Evasto, rookie card na tej fajnej takiej odmiance. Ym, może być droga moim zdaniem kiedyś. Czy to jest Cruyff? Tak jest, Cruyff z Ajaxu. No jednak są do siebie podobni troszeczkę.
Znowu będzie do dwudziestu pięciu? Dołe! Do pięciu! Nie wierzę, ale trafnie! Jeden z najlepszych zawodników aktualnie. Najlepszy młody zawodnik. Lepszy od Yami Yamala nawet podobno. Czy się z tym zgadzam, czy nie? Zostawiam wam to, ale nagrodę wygrał. Ładna, no ładna, no epicka karta. Wykrakałem tą do pięciu, wiedziałem, że będzie dołe, no lepiej być nie mogło po prostu. Co to jest za boks? No niesamowite. Dlaczego ja go sam nie otworzyłem? Nie no, oczywiście się śmieję, ale pięknie. Numer dziewiętnasty. Dla Wojtka, no pięknie. Wojtek trafia super kartę i to pewnie z tej, co dobrał, nie? To jest pewnie z tej, co dobrał, bo najpierw wziął jeden, później dobrał drugi i założę się, że to jest pewnie stąd było P S G. Bo zawsze tak jest, że wiecie, że te dobierane później tak wpada los. No, z Wojtkiem to jest tak, albo nic nie wpada, albo jak wtedy, autograf i, i numerowana z Incepcji, teraz dołę do pięciu. No niesamowita karta, no to jest karta, która zwraca boksa i jeszcze zarabia na tym boksie dwa razy, także no karta będzie na pewno grube sianko. Ale myślę, że tu do Wojtka do kolekcji pójdzie, będzie perełka na półce, tak, tak przypuszczam. <laughs> Sebastian miał rację w sumie, teraz pisze, bo napisał właśnie na grupie na Facebooku, że na Messengerze, że jak nie bierze udziału, to będzie sypać i żeby brać udział. No i troszeczkę racji w tym jest, no zaczyna sypać te karty. Ale wiecie, jeszcze trochę tych boksów mamy, więc no, można będzie coś tam jeszcze sobie pootwierać, jak będą chętni. Też napiszę do Was później, czy jeszcze będziecie to chętni, bo wiem, że na przykład tutaj um, jeszcze jeden, jedna osoba chciała, dla której miejsce się skończyło, teraz druga osoba tutaj na live chciała, pisała, że się spóźniła. Także no widzicie, no jeszcze dwie osoby nowe byśmy mieli. Też mi ktoś tam jeszcze pisał, czy, czy będzie, więc może też będzie zainteresowany. Także kurczę, jeszcze ze trzy, cztery osoby może nowe by były. Jeszcze teraz jak sypnęło, to już w ogóle. Mm. <laughs> Trzecie do pięciu i nie masz nic niżej. No coś w tym jest, coś w tym jest. Że tak wpada, ale lepiej do pięciu niż niżej by miało wpadać albo wyżej. Znaczy nie, niżej to dobrze, gorzej wyżej. Bo tam jeden na jeden czy coś takiego to, to spoko, nie? Ale też widzę numer pięć na pięć, także dosyć przyjemny. Tam Gakpo dziewięć, nie wiem jaki Gakpo ma numer, możliwe, że też dziewiątka. Był jersey number, ten dwadzieścia jeden, tu trzynaście, to nie. A ktoś może sprawdzić, jaki numer ma Gakpo na koszulce. Jakby ktoś był tak uprzejmy. No dołem ma czternaście, no ale do pięciu, no to pięć na pięć też fajne. Dobra, lecimy dalej z tą paczką. York, tu mamy Ruiza, Scavaniego, Dembele, Fernandeza i Welsh, Hato, tylko tym razem na bazówce i Mickey van den Ven, a jeszcze jedna. Baggio? Baggio.
Tak jest, Baggio na karcie tej artystycznej z Juventusu. Jeszcze dwie numerowane, tak by... Nie, jedna numerowana. Jedna numerowana jeszcze i możliwe, że jeszcze autograf. Zobaczymy. W kolekcji. No, w kolekcji to najlepiej właśnie. Fajnie jest trzymać karty. Kogo my tu mamy? Gauchi, Yamal, Ronaldinho, Del Piero, Diaz, um, Lorenz, Bradley, Neres. Dwie ostatnie paczki. Zobaczymy, gdzie jest ta numerowana. Ale ładnie powpadało. Box jeden z lepszych moim zdaniem, to trzeba przyznać. Bellingham, Carreras, Del Piero, Bergi, Pires, Tielemans, Quenda, Moore, Reinders, Ekitike i ostatnia paczka, czyli z kartą numerowaną na koniec. Ani jednej City, no powiem szczerze, że chyba nie. Chyba żadnej City, kurczę, nie było. Albo coś przeoczyliśmy, bo ja też powiem szczerze, tak za bardzo nie zwracam uwagi na to, z jakich klubów, będzie bardziej na tych zawodników, ale tak patrząc właśnie po zawodnikach, to żadna mi jakoś City nie wpadła w oko. Isak, Jobe Bellingham rookie, Cesc Fabregas, Musach, no i kobiety oczywiście, a nie, kobiety i mężczyźni, Barcelona, Gavi i Putellas, Alexia. Alexia Putellas, ładna karta. Alexia Putellas, czyli mamy jednak, widzicie, coś z kobiet, ale też z facetów, także widzicie, bo tu chyba nie ma tak stricte kobiet z tego co widzę, tylko i tam na checkliście też patrzyłem, tylko właśnie są kobiety z, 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 z mężczyznami. Barcelona numer dziesięć, kto miał numer dziesięć? Szymon. Także proszę bardzo. Także dla Szymona ładna karta. Mm, jeden spot i od razu ładny traf. Łejch, Maradona, Dro, ten też teraz w cenie. O, mamy City. <laughs> Mamy kartę City na koniec. Kto tam jeszcze był? Martinez i McKay. Dobra, tak by się to prezentowało. Piszcie, czy chcecie jeszcze boksa. Ale co Ronaldo Nazario? Że w tym boksie jest Ronaldo Nazario, czy, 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 czy co z tym Ronaldo Nazario? Łech z Bayernu Monachium jest. Ale kaszana, no zależy dla kogo. No boks ogólnie powiem szczerze, że był ładny. Tu trzeba przyznać, że, że boks jeden z fajniejszych, jeden z lepszych. Natomiast no były kluby, gdzie rzeczywiście no słabo powpadało, jak to City, co to jest jedna karta, także no tu można być rozczarowanym. Nie będę mówić, że nie i nie będę wam wmawiać, że tak, wszystkie kluby poleciały super, bo tak nie było. Ale podsumowując ogólnie boksa, to, to naprawdę bardzo udany.
No, <laughs> tylko powiedz, że oddało drugi spot nic, no ale zawsze jeden oddał, nie? To się trzeba cieszyć. Ym, ale ogólnie, no to mówię, Dołe na pewno to jest karta najciekawsza z tego boksa, Gakpo super, ten Hato też ciekawy, no i tu mamy tą Barcelonę, też cieszy. Nie no, uważam, że każdy, kto trafił numerowaną, może się cieszyć. No tutaj dwa spoty i autograf Gakpo do dwudziestu pięciu, no to na pewno to jest po prostu deal życia. Tutaj nawet dwa spoty i, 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 i Dołe do pięciu też deal życia, jeden spot i Barcelona deal życia, no i tutaj cztery spoty i, i, i jedna do dwudziestu pięciu, także no tu w porównaniu do, do reszty troszeczkę mniejszy ten bilans, ale i tak uważam, że piękna karta, ładnie wpadła, także trzeba się cieszyć, bo, bo fajny drop. Chelsea jak zawsze wypełniło swoje zadanie, także fajna sprawa. <laughs> Po losowaniu już wiadomo, tak? No niekoniecznie, bo w sumie może się wydawać słaby klub, a z tego słabego klubu może wpadać jeden na jeden, tak? Czy, czy autograf, czy, czy jakaś tam, nie wiem, do pięciu, do dziesięciu. No akurat dzisiaj takie same dobre kluby trafiliśmy, ale dobrze wiecie, że nie zawsze tak jest i czasami te słabe tylko wpadają, albo, albo jest więcej słabych niż dobrych. No, box dobry, to prawda. Arsenal dwie karty. No były, były kluby, gdzie rzeczywiście tych kart było mniej, no ale też ogólnie z niektórych klubów jest więcej, z niektórych jest mniej, też trzeba brać pod uwagę. Yy, nie, no z Borussii było. Chodzi o Borussię B V B, było, było, był Jobe Bellingham na pewno. To pamiętam. Znaczy też można powtóreczkę tego breaka sobie obejrzeć, jeżeli ktoś by chciał, yy, bo zawsze są. No Maradona z Napoli na przykład, także też ładna karta, takiego jeden na jeden trafi, to jest przecież mega rzecz, no. Yy, Tutaj Liverpool widzę, no Real Betis też był, Ajax był, Bayern Monachium, Barcelony było sporo, Juventus, Chelsea, City, coś tam. No było, było trochę kart. Ale B V B było, no mi się wydaje, że nawet więcej niż jedna, chyba dwie albo trzy były łącznie, ale głowy nie dam. Natomiast wiem, że na pewno był ten Jobe Bellingham, bo, bo to mi tak zapadło w pamięć. No, możecie też napisać, która karta jest z dzisiejszego breaka waszą ulubioną. Moim zdaniem albo ten Doła, albo, e, e, albo Gakpo, nie Ekitike, tylko Gakpo. No, Gakpo, ale chyba, chyba Doła mimo wszystko gdzieś tam e, wygrywa. W sensie może się okazać, że wiecie, z tego Doła niedługo nic nie będzie i te ceny polecą, ale jeżeli rzeczywiście będzie się rozwijać, to może być tak, że nawet przybije Yamala, także to by było na pewno fajne. No tak, Jobe, Jobe się na pewno rzucił w oko.
No, także będziemy pomału kończyć. Ja mówię też jeszcze gdzieś tam y, was zapytam, czy w ogóle chcielibyście jeszcze na przykład jednego boksa z takiego deko, bo w sumie jakby byli chętni, to czemu nie? Skoro to zapełniliśmy, to zapełnimy i następny. Mówię, parę nowych osób też mi się wydaje, żeby było, także no bylibyśmy, mi się wydaje, w stanie jeszcze jednego otworzyć takiego boksika, może dwa nawet jeszcze, zobaczymy, no wszystko zależy od zainteresowania, tak, bo jeżeli gdzieś zobaczę, że zrobimy na następnego i on ledwo co idzie, albo się długo zapełnia, nie ma chętnych, no to dokończymy już go najwyżej, ale, ale nie będziemy robili następnego, także warto brać udział, jeżeli chcecie więcej boksów. Nie ma co gdzieś tam, wiecie, czekać, że, że może jeszcze będzie, bo, bo, bo jak nie ma tego zainteresowania, to nie będzie. Parę nowych edycji też niedługo wpadnie, nowych starych, tak to nazwijmy, czyli takich, które już gdzieś tam miały premierę, ale jeszcze ich na kanale nie było, a też chciałbym je otworzyć i będą troszeczkę bardziej takie budżetowe, także warto też rzucać okiem, wiem, że niektóre osoby na takie karty czekają. Chciałbym, żeby też każdy coś tam mógł kupić. Mówię, Deko jeszcze jest duża szansa, że powróci, ale jeszcze was popytam, co o tym sądzicie. Merlin też wychodzi w piątek, wydaje mi się, że można by tego Merlina otworzyć. No, także wiecie, dużo przed nami i, i oby szło to do przodu. Lautaro na bazówce z wyglądu. No dużo, dużo ładnych kart jest ogólnie. Ale rzeczywiście, jedno ładniejsze, drugie gdzieś tam e, gorsze, ale, ale edycja bardzo ładna i boksy też rzeczywiście pewnie będą dosyć popularne. Tak, no Lautaro dobry gracz. Nawet pamiętam jakieś tam autografy swego czasu trafialiśmy numerowanych, sporo tego Lautaro. Teraz tak nie wpada właśnie jakoś, ale był taki moment, że, że wpadał. Jeszcze nie był taki popularny, też nam lubił wpadać, teraz jak się stał, to, <laughs> to nie wpada, ale to też trochę od partii zależy, jak, gdzie te boksy są rzucane i, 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 i jak to tam później jest otwierane. Ale ładne, ładne karty, rzeczywiście można to bardzo pozytywnie podsumować. Dobra, także ja się z wami będę żegnać, dziękuję wam za dzisiaj. Jeszcze raz dla wszystkich gratulacje, także trzymajcie się, do usłyszenia, widzimy się wkrótce. Cześć!